Gdy trąbki bojowe rozlegną się surmy i wokół rozebrzmi już broń. Tę ciemną noc czarną, a czasem pochmurną, ułani znów siądą na koń. Hej, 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 ułani znów siądą na koń.
Witajcie moi drodzy widzowie, z tej strony Skonsper i w końcu po chyba 3 tygodniach zaczynamy serię z, uwaga, nie odbudowy Rzeczypospolitej, lecz odrodzenia Rzeczypospolitej. Mówiąc krótko, powstanie styczniowe. Dokładnie, słuchajcie moi drodzy widzowie, spróbujemy zrobić to, czego nam się nie udało na ostatniej serii. <laughs> Niestety tam Poniatowski, którym graliśmy, odniósł ogromną porażkę, sromotną, poprzez pewne błędy w modyfikacji, która nie została w ogóle jakkolwiek rozwinięta. Nie mogliśmy osiągnąć naszego celu, jakim była odbudowa Rzeczypospolitej z Księstwa Warszawskiego. Znaczy byliśmy chyba blisko nawet. Szkoda, bo modyfikacja ma ogromny potencjał, była bardzo fajna, podobała mi się, więc bierzemy tutaj na widelec Between Empires, modyfikacja, która bardzo przypada wam do gustu w mojej ostatniej recenzji moda. I właśnie tutaj pogramy sobie Romualdem Traugutem. W tym odcinku jeszcze tego nie zrobimy, ale później mogę wam trochę o nim poopowiadać. Chciałbym zaraz na początku powiedzieć wam pewną rzecz. Chciałbym, żeby ta seria była interaktywna, czyli po prostu mówicie mi, co ma być w danym odcinku, co byście chcieli, żeby było w danym odcinku. Ja to robię, nie mam problemu. Piszcie swoje propozycje w komentarzach. Oprócz tego chciałem też powiedzieć, że chciałbym, abyście pisali w komentarzach różne rzeczy na no, co tam się u was dzieje, ponieważ zauważyłem, że bardzo dużo was udziela się w sekcji komentarzach. Ja jestem bardzo zainteresowany, co tam u was gra, jak sobie radzicie. Więc moje pierwsze pytanie, jakie macie plany na wakacje? Wiem, że wiele osób oglądało mnie od 2013 roku, 14 i byliście ze mną przez te wiele, wiele lat. Wtedy byliście pewnie gnojkami tak samo jak ja. Teraz jesteście dorosłymi ludźmi. Niektórzy pewnie później do nas dołączyli, więc chciałbym zapytać się was, jakie macie plany teraz na okres letni? Praca, wakacje, studia, nie wiem, cokolwiek. Piszcie w komentarzach, będziemy pisać sobie razem, bo zauważyłem, że też mi to sprawia ogromną przyjemność wymieniać się z wami informacjami i pomimo upływu lat po prostu trzymać z wami kontakt. Dziękuję, że jesteście. A więc zaczynamy.
U mnie już trochę lepiej z tą sesją. Pozaliczałem różne egzaminy. Jedno zadanie dodatkowe zrobiłem, dzięki temu jestem zwolniony z egzaminu, który miałbym jutro. Nagrywam odcinek w niedzielę, więc już bym musiał się uczyć, a dzięki temu mogę mieć to gdzieś i nagrać dla was pierwszy odcinek tej serii. Mam nadzieję, że gra nie będzie ścinała jak wtedy. Usunąłem jakąś akcelerację sprzętową, ponieważ zmulała mi gierkę. Nie wiem czemu. No i teraz nie wiem, czy coś ścięło, czy... Bo coś tak, no nieładnie. Launching game. O, dobra. Welcome to Between Empires. No okej, no lecimy dalej. No więc tak, jeśli chcemy zacząć od powstania styczniowego, to bardzo ważne jest, abyśmy zaczęli od tego roku, no bo tu już jest po, tu już w ogóle po, tu już zaraz, no tu jest pierwsza wojna światowa, więc już za daleko. Więc 1860 rok. I słuchajcie, zagramy sobie, nie chcę, żeby ta seria się przedłużała. Myślę, żeby zrobić z niej maksymalnie 10 odcinków, może więcej, może 15, 20. Ale na pewno nie zrobimy sobie takiej sytuacji, że będzie super szybka, bo 6 dni to za mało. Ale żeby minimum, że jeden rok, tylko 365 dni, słuchajcie, zarąbiemy się. Dlatego pójdziemy tak, jak moderzy chcą, czyli jeden rok to 20 dni. Recommended. Nie znamy tego moda, poznamy go razem, słuchajcie, moi drodzy widzowie. Także nie ma problemu. Gramy oczywiście mężczyzną, bo jesteśmy Romualdem Trauguttem. No i lecimy lorowo, czyli po prostu zaczynamy jako nie żaden lider frakcji, bo tu nie ma frakcji polskiej niestety, ale jako po prostu przygodowiec. Romuald Traugutt, z tego co wiem, urodził się w Królestwie Polskim. On nie wiem, czy był jakimś arystokratą. A jak można to zrobić? Mój ojciec. Kto był ojcem? Kim był ojciec Romualda Traugutta? Powiedzcie mi. W sekcji komentarzach to było. Ja to pamiętam, czytałem jakiś czas temu. On wiem, że potem umarł, że wiadomość o śmierci jego ojca tam do niego dotarła, ale kim on był dosłownie z tego, to nie mam pojęcia. Musiałbym to znaleźć, nie wiem, nie chcę teraz was tutaj zmuszać do tego, ale możemy na szybko sprawdzić. Jak już tutaj tworzymy tą postać, to zróbmy tak, żeby było tak konkretnie. No to wpisuję właśnie ojciec Romuald Traugutt, zobaczymy, czy coś wyskoczy na dobrym wujku Google. Ludwik Traugutt, no zobaczymy, czy Ludwiku kim byłeś? Ludwik Traugutt, kim on był? Wiem, że on tam jakoś umarł, coś tam, coś tam, ale już nie pamiętam, no chyba tego nie znajdę. Dobra, powiedzcie mi w komentarzach, kim był jego ojciec. Ja wiem, że sam Traugutt był potem przez chyba śmierć matki był wychowywany przez babkę i babka zapuściła w nim właśnie takie myśli patriotyczne, w ogóle taki patriotyzm. Więc no kurczę, nie powiem wam tutaj.
Wiem, że my byliśmy na początku właśnie, no, na oficera się uczyliśmy. Romuald Traugutt został chorążym, tak by the way. Ludwik Alojzy był synem, okej, jego rodzina była strony ojca niemieckiego pochodzenia w czasach saskich. A widzicie, no to tak, to wiem, to ma niemieckie pochodzenie, więc... Ale kim on tam był? Nie mam pojęcia. No dobra, to wymyślmy na przykład Ludwik Traugutt, najwyżej to zmienię. Napiszcie mi w komentarzach, jaką byście też chcieli historię, jakby było najbardziej historycznie. Mi się wydaje, że skoro on był niemieckiego pochodzenia, to możemy powiedzieć, że na przykład był... No to na pewno nie, no może profesorem uniwersytetu, pracownikiem w fabryce raczej wątpię, oficerem armii? Chyba nie. Nie wiem, powiedzcie mi, arystokratą chyba na pewno nie. Ale powiedzcie mi, no to zróbmy, żeby był no, takim impoverished capitalist, czyli kapitalista, taki trochę zbiedniały kapitalista, no nie będzie. No właśnie, urodziliśmy się w rodzinie małego biznesmena, ciągle mieliśmy różne problemy z partnerami, z klientami. Moi rodzice byli no tak średnio, średnio zamożni, więc poszliśmy do prywatnej szkoły. O, to akurat nawet spoko, wydaje mi się. Your father was able to deal with new times with the changed trading technologies, so after his death you had only one small part of his business. A, dokładnie, jakby uzyskaliśmy część biznesu od ojca. Czy to była prawda? Raczej nie, bo poszliśmy szybko na karierę wojskową, więc ja bym chciał tutaj zrobić, żeby na przykład, ale zrobimy, że school student, bo on się tam uczył, gdzieś on się tam uczył i miał takie właśnie naukowe na początku ambicje, później on się nie dostał do jakiejś szkoły i kompletnie je zmienił, z tego co pamiętam. Uwaga, nie mówię o sławnym artyście z Austrii. Więc bierzemy school student. No i teraz Crimean War Veteran, co było taki university student? No nie, jakbym chciał na przykład powiedzieć, że był żołnierzem. Czy mogę to ustawić? Medycyny się raczej nie uczył, inżynierii też się nie uczył. On chciał tam się uczyć, ale on się uczył, on szedł na sapera. Na sapera. No dobra, to skoro Crimean War, on nie brał, on brał udział w powstaniu węgierskim, znaczy się tłumił powstanie węgierskie w ramach Wiosny Ludów. Ja bym zrobił University Students Engineering, to jest najbliżej jakby inżynieria, czyli najbliżej sapera. No spróbujmy, ja to zawsze mogę zmienić. Podajcie w komentarzach, jakbyście chcieli, żeby to wyglądało. No i osobista zemsta za śmierć ojca. No i lecimy. Allow me to quit without sitting, bo nie chcę tutaj <laughs> nie chcę, żeby ta seria moje rage się zamieniła. No to co, jesteśmy Romualdem Trauguttem. Będziemy, jakby to powiedzieć, dyktatorem powstania styczniowego, więc musimy mieć dużo charyzmy, no to jest normalne raczej. Tutaj punktów mamy bardzo dużo, ale zrobimy tak, na przykład może 8 charyzmy, czy tutaj siła jest potrzebna?
Wydaje mi się, że nie, bo chociaż myślę, żeby jeździć tak szabelką szybko i ściągać wrogów, to nie jest też zły pomysł. Jako taki kawalerzysta. Także no może na początku tak właśnie zrobimy, że 6 charyzmy i po jednym sile i po jednym w agility. Pamiętajcie, że na początku zawsze te dwa staty są najważniejsze, później dopiero inteligencja i charyzma. Dobra, zaczynamy. No widzę, że mam tutaj 0, 0, 0, engineer, spoko. No, powinniśmy na pewno zainwestować w uwaga. Z tego co pamiętam, to tą kapitana, inspirację dokładnie. No dobra, to w inspirację kapitana, dużo i tak nie dam. Leadership też może być spoko, aczkolwiek ja bym zrobił raczej Power Strike'a jeszcze, żeby chociaż troszeczkę walczyć, bo widzę, że to będzie lipa. Riding też, żeby mieć jakiegokolwiek konia. To nie, to nie, to nie, co to jeszcze? Inventory Management też by się raczej przydało. First Aid, perswazja. Perswazja też by się raczej przydała. No ale co możemy tutaj zrobić? No to może na początek jednak damy, słuchajcie, Inventory Management, będziemy mieć dużo staffu pewnie do sprzedaży. A może damy po jednym punkcie, o, tutaj, żeby chociaż jakiś mieli jakichś wrogów brać i troszkę więcej miejsca. Później będziemy normalnie tutaj rozwijać wszystko, także patrzcie, siemy pałę, jeśli chodzi o jakąkolwiek broń, jakąkolwiek broń. Więc myślę, że no co, damy sobie do muszkietów, bo chyba będę się bawił muszkietami, ale pistoletami też. Wszystko inne można rozwijać tak naprawdę, bo to wiecie, tutaj celownik nam się zmniejsza i to jest spoko. A to tam po prostu będziemy walczyć mieczem, to się nauczymy. Mam wrażenie, że mogłem to zrobić lepiej. Ale podajcie w komentarzach swoje najlepsze kombosy i jakie by chcielibyście do Romualda Traugutta. Ja to sobie zmienię, nie ma problemu. I spotkamy się później. Dobra, żeby stworzyć Romualda Traugutta, on ma takie okularki dziwne. Nie wiem, czy... O, to mi się bardziej podoba. Słuchajcie. On ogólnie, powiem wam tak, on wygląda trochę jak taki azjatycki oficer. Mi powiedział, że on jest jakimś tym, nie konfinansjerem, tylko konfinansjerzy to są w tym, na weselu. Doradcą jakiegoś cesarza Hirohito albo jakiegoś innego tam chujka. Ale tak, ogólnie on miał same wąsy, także ja bym chciał same wąsy bez tych bokobrodów dziwnych. O, no to już elegancko, takie zarąbiste wąsidła. A jakie on miał fryzurkę? No fryzurka bardzo podobna tu jest. On miał taką bardziej, miał taką grzywkę jak taki Justin. O! To mi się wydaje, że już spoko, dobrze wygląda. No i spoko, mi się wydaje, że możemy z tym sobie polecieć na spokojnie. Dobra, lecimy dalej. Mam nadzieję, że będę mógł później sobie tam kupić jakieś okularki czy coś. Albo teraz zrąbałem, bo nie były jakieś dodatki, nie wiem, powiedzcie mi również w komentarzach. No i cieszę się, teraz ten materiał, mam nadzieję, że będą trochę częściej. Oczywiście idziemy do Berlina, albo nie, chyba może do Saint Petersburga, bo z tego co wiem, to chciałem się tam dostać. Więc zaczniemy w Saint Petersburgu, niech będzie.
Więc te materiały, mam nadzieję, że troszkę będą częściej się tam pojawiać. O, wy tam chcieliście bardzo, żeby one były szybciej. Widzę, że tutaj nie wiem, czy ta gra mi znowu ścina, czy tylko mam... No ładnie. Nie wiem, słuchajcie, o co chodzi. O, mamy jakiś... Tutaj... Naprawdę nie wiem, o co chodzi, dlatego chyba do was wrócę, jak już rozwiążę ten problem, bo ścina mi gra i to ścina niemiłosiernie, jak nagrywam. Nie wiem, czy mi Action jakoś mój komputer zwalnia, nie wiem. Nigdy nie było z tym problemu. Także dajcie mi chwilkę. No słuchajcie, jestem z powrotem, już na szczęście ten problem zażegnany, już jest więcej tych klatek, nie wiem, o co chodzi. Nigdy nie było z tym problemu, wszystko jakoś w miarę automatycznie się robiło. Mi się wydaje, że to albo po prostu mój komputer, który już niedługo, słuchajcie, będzie miał 5 lat skończonych. Jak na dzisiejsze czasy to jest bardzo dużo, szczególnie na laptopy. Ale z drugiej strony myślę, że to też może być wina po prostu jakichś dziwnych aktualizacji, które teraz miały miejsce. Także po prostu no trudno, trzeba sobie poradzić z tym, co mamy. Dobra, idziemy sobie do Grudziądzka i będziemy do Grudziądza <laughs> i będziemy sobie tutaj tworzyć jakąś małą aremkę. Jak widzicie, mamy chyba dosyć słabe wyposażenie, mamy jakiś pistolet, no nie, no w sumie nawet fajnie, można trochę postrzelać. Mamy pistolet, to wygląda jak pistolet sygnałowy, trochę ciekawe, ale dobra. Mamy, no trochę amunicji do pistoletu, trochę do karabinka, także tu będziemy sobie strzelać, no i dosyć dużo funtów, także spoko. No więc tak, no celem, jaki jest cel? No cel jest prosty, prosty albo trudny. Powstanie styczniowe. Rozpoczniemy je gdzieś tutaj. Nie wiem właśnie, czy może od Bydgoszczy. Oczywiście poczekamy na dogodną sytuację. Mam nadzieję, że ta modyfikacja będzie troszkę lepiej działać i generalnie Ruscy będą bardziej waleni w dupę przez jakieś inne kraje. Bo fajnie by było, żeby Rosjanie by zostali troszkę jednak osłabieni. Będziemy grać fluffowo, więc będę musiał wstąpić do armii rosyjskiej i trochę tam posłużyć. Piąć się w karierze i zostać tam nawet oficerem. Tak robił Romuald Traugutt i tak my też zrobimy. On tam brał parę razy udział w różnych tam bitwach po stronie rosyjskiej, nawet ma takie fajne fotki w mundurze oficerskim, także tak zrobimy. Oczywiście, jak macie jakiś inny pomysł w komentarzach, zapraszam do dyskusji, zapraszam do propozycji. No dobra, to lecimy sobie elegancko po jakieś pierwsze questyki i po jakieś pierwsze, po pierwsze mięso armatnie, przepraszam, chodzi oczywiście o żołnierzy. Tak, ja tutaj jeszcze, słuchajcie, nie znam do końca tego systemu, tych tam kompanii i tak dalej. Ja się trochę bawiłem, ale no nie mogę powiedzieć, że jestem jakimś tutaj znawcą tego. Więc no będziecie uczyć się ze mną, będziecie patrzeć, jak ja tutaj umieram i zdycham, ale o, kto tam szedł? Ja coś mam nadzieję, że nie dezerterzy, którzy mnie zaraz zniszczą. No, więc napawa mnie optymizmem to, że ta modyfikacja jest ciągle rozwijana, więc raczej nie powinno być żadnych problemu. Mamy dużo tutaj Pieniędzy także, o, oczywiście 7 tutaj powstańców, dziękuję bardzo. Oczywiście nie będziemy tylko wynajmować polskich powstańców. Napiszcie w komentarzach, jakie jednostki polecacie naszej armii, tak żeby fajnie nam zdywersyfikować. Zagadamy z tutaj dowódcą, no, liderem wioski, zobaczymy, czy mam jakieś zadanka. No okej. Jeszcze raz może? No okej, dobra. Mi się wydaje, że tutaj raczej będzie dosyć spokojnie, dlatego pójdziemy sobie do Bydgoszczy i zobaczymy, co tam słychać w trawie piszczy w tej Bydgoszczy. Także tak, no słuchajcie, sesja właśnie się skończyła <laughs> tak naprawdę dla mnie, będę więcej nagrywał, mam jeszcze parę innych planów. W tym momencie tam będę musiał chatkę trochę tak wyremontować, gdzie się mamy z narzeczoną wprowadzić. Potem, a to jest Bydgoszcz, to jest zamek. Okej, to tutaj tak nie za bardzo, no to mogę niby inwestować, ale nie stać mnie kompletnie. Armory oczywiście. No nic, no nic, no dobra, to tutaj nic dużo nie zrobię, ale Warszawa jest chyba normalnym miastem, więc pójdziemy do Warszawy. Więc tak, chatka do remontu, trochę tam zejdzie, bo elewację chcę odświeżyć, troszkę tam, wiecie, ścianki odmalować, meble trochę kupić, bo tam są już przestarzałe, także wypadałoby to ogarnąć. Auto kupiłem, <laughs> także Citroena C5, polecam tutaj wszystkich, pozdrawiam fanatyków cytrynek i innych francuskich aut. Powiecie, że ryzyko? Wydaje mi się, że to jest bardzo fajne auto. C5 z 2010 roku. Czytałem bardzo fajne, udane jednostki, także nie chcę wam polecić, ale jak pojeżdżę trochę nim, także się dowiem, czy to warto jednak, czy nie. Pierwsze auto, myślę, jako pierwsze auto to jak najbardziej warto. No coś tekstury się... O! Właśnie załadowały się te tekstury. Dobra. Hired gun. Ile ty chcesz? No to jest taki... Kurde, jaką ma... Co to jest? To jest jakiś ogromny nóż. XXL, gościu, co ty tym tniesz, co? Chyba jakąś szynkę przeszkodami 4-metrową. Szacun dla tych, co wiedzą, co to jest szynka z przeszkodami. Gościu, po co? Nie potrzebuję tego, żeby teraz, wiecie, świrować tutaj. Marycjusz, Maurycjusz. Fajnie, że tutaj jest, pomimo tego, że to są rosyjskie tereny, to nadal ten smaczek polski jest odczuwalny. Więc fajnie, bardzo fajnie. Teraz zagadamy z majorem. Masz jakąś robotę dla mnie? There is a group of particularly troublesome bandits. Okej, no to możemy trochę poatakować tych bandytów, to nie ma problemu. Wiecie, te pierwsze questy są takie spokojne i w ogóle. Czy wstąpię do armii? No już powiedziałem, że wstąpię, ale na początku na pewno nie. Dlatego tak, Troublesome Bandits. Oni powinni być w vicinity of the town, czyli właśnie w pobliżu miasta. Zrobię save'a, no i szukamy tych zawadiaków, którzy tutaj tych biednych warszawiaków cisną. O! Rural Outlaws. Troszkę ich jest więcej, ja bym jednak chciał... Chyba, że to nie są Troublesome Bandits, ale dobra, a w ogóle ja zrobiłem dwa razy te, czy... No dobrze, już myślałem, że ominąłem.
Wiecie co, ja jeszcze trochę zrekrutuję rebeliantów. Się będę pewniej czuł. Nie mówię, że ich nie rozwalę, bo wydaje mi się, że rozwalę ich. Ale wiecie, jak jest. My chyba mamy kosy w ogóle, nie? Nie, na szczęście nie mamy kos, to nie są kosynierzy. <laughs> Ale no... Zobaczymy. Tego systemu jeszcze kompanii dopiero się będę uczył, jak będziemy mieć naprawdę taką zasobną kompanię. Mam tylko 26 ludzi, ale mało. Gościu, kim ty? Nie no, chyba trochę zrąbałem stąd. Co jest? Tak malutko? No dobra. Trudno, jak mus to mus. Mówię, piszcie w komentarzach, to najwyżej to zmienimy, bo to może być trochę ciężkie, żeby teraz to tak zrobić. To co, jakaś bitewka jeszcze w tym odcinku? Myślę, że tak 20-25 minut odcinek to będzie idealny, dlatego jeszcze trochę się tutaj połazimy, porekrutujemy. Kupujemy żarcie, ja do was pogadam, bo bardzo lubię z wami rozmawiać. Mam nadzieję, że wy też lubicie. O! O kurczę, no tu już mam... O, już myślałem, że... No to już tego jednego to nie kupimy. Dobra, mamy trochę chleba. No i szukamy tych Troublesome Bandits. No gdzie jesteście? Co? Halo. No teraz pewnie, bo to jest tak, że jak odejdę, to oni pójdą gdzieś w pizdu i w ogóle ich już nie znajdę, nie? No niestety też tak bywa. Halo? Tak pusto tutaj trochę. Myślałem, że się będzie więcej działo. Może nie tak bardzo działo jak w World War Conquestie. Ale fajnie byłoby jakby jednak coś tutaj więcej. O! <laughs> 24 funty to nic. No tak, bo to w sumie jest mięso armatny. Pierwszy level. Wieśniacy z wioski, czy przepraszam, rebelianci. A rebelianci. No nic, tutaj nie ma tego. No halo. O! Troublesome Bandits, tak. Dobra, no to panowie, mamy bitka. Mamy bitkę. No nie wiem, czy teraz mi... O, dobra, myślałem, że mi skasował. Dobra, no to walczę, walka. We'll fight you till the end. Start the battle. Change the troops deployment plan? <gasps> Mogę to zrobić. Dobra, nieważne. I takich rozwalimy. Dobra, panowie. Kurde, co jest? Hotkeys to aerial view? <gasps> Co jest? Widzicie to? Ale jazda. Dobra. Movement. Dobra, czekaj. Form two line low. Dobrze. No, pobawmy się trochę. Ale widzę, że tutaj... A, bo to jest... Dobra, mam dwie kompanie. Second and first line company. Formation. Two line column. Formation. Two row line. Wow, <laughs> słuchajcie. Ale jazda, dobra. Fire orders. Fire at my command. Fire orders. Fire at my command. Czy oni idą do nas? Idą.
No powiem tak, może być to trochę ciężkie, ale spróbujemy ich rozwalić. Może się uda. Pierwsza bitwa. Dobra, zrobimy, jakie ma jeszcze formację? One row line, nie, ok. Change to walking, change to running, nie. Formation, weapon usage. Tutaj, a, empty, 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 ok, to są kompanie, dobra. No to nie. Szkoda, że nie jesteście wszyscy w jednej kompanii, ale trudno. Nie wiem, czemu tak, czy jest sens dzielić na takie dwa malutkie, malutkie kompanie, ale zrobimy się to automatycznie pewnie, dlatego. Dobra. Idą czy nie idą? Nie idą. O! Fire orders. All fire now! Fire at will, dobra. Zaraz zrobimy fire at will, bo na razie. Fire at will. Fire at will. Dobra, bo ja tego nie ogarniam na razie, także myślę, że. I. No kurczę, te muszkiety to powiem wam, że. No strzelacie czy nie? Dobra, dostał. Charge! No i właśnie zostałem zabity. Nie! O nie, ty, bandyci mi wszystkich wyrżną, czy nie? No mam nadzieję, bo zrobiłem fire at will, więc. Ale patrzcie, jakie animacje morderstwa są w ogóle, wow. Ej, chyba to wygramy, chociaż nie wiem. No, walczcie, walczcie, kurde. Chociaż szkoda, że nie mogę tutaj. O, mogę, patrzcie, jaki view, ty. Dobra, 3 na 1, no. Pokonajcie go, błagam. Zabij go. Dobrze. Jej, wygrana. O, nie, jeszcze nie. No dawaj tego z cylindrem tam. Patrzcie, to są jakieś procenty w pięści, w energii i w celności. 96% to chyba celność. Cannot form square. Select two more companies. No, merge. Ok, czyli mogę łączyć kompanie. Wow. Oj. Co ja zrobiłem? Okej, <laughs> przepraszam was, ale. Dobra, to jest jakiś kontrolem się idzie w dół. A jak się idzie do góry? Halo? Halo? No i dupa.